To po prostu wiatr otworzył okno. Nie ma się czego bać.
Kitty, odwróć się.
Flora, starczy tego. Przestań mnie straszyć.
Wczoraj byłam w lumpie. Zobacz, jaką czapkę znalazłam.
Ładna, ale wzięłabym czapkę w innym kolorze. Czerwony ci nie pasuje.
Ej, Kitty, kto tam był?
Gdzie? Nie widzę nikogo.
Po domu przeszła jakaś kobieta.
Kobieta? Jesteśmy jedynymi kobietami w tym domu.
Ale widziałam.
Wydawało ci się. Lepiej zobacz, jakie kosmetyki wczoraj kupiłam. Tak, kupiłam sobie taką kredkę do ust.
Kitty, spójrz!
Flora, przestań mnie straszyć.
Na pewno kogoś widziałam.
Nikogo tu nie ma, uspokój się.
Ej, dziewczyny, zobaczcie, jaki kupiłem aparat.
Co to za stary grat?
To nie jest grat, to aparat do robienia zdjęć i nagrywania filmów. O, fajny.
Skąd to masz?
Kupiłem na wyprzedaży. Mówili, że poprzedniemu właścicielowi przydarzyło się coś strasznego.
Co dokładnie?
Odszedł od zmysłów, ozdobił pokój przerażającymi zdjęciami i wydłubał sobie oczy.
Co za koszmar!
Jak go znaleźli, siedział w kącie pokoju i mamrotał jakieś bzdury o duchu czy coś.
I mimo to kupiłeś ten aparat?
On po prostu oszalał, a aparat jest spoko.
A co z duchem?
Nie jestem przesądny, nie wierzę w duchy.
A ja wierzę!
Może zrobię wam zdjęcie, to będzie moje pierwsze zdjęcie.
Okej, dobra.
Tym strasznym aparatem nie ma mowy.
Nie ma się czego bać, to tylko aparat.
Okej, ale tylko jedno zdjęcie.
No i super, teraz wyjdę na dwór i porobię zdjęcia przyrody. Narka.
Nigdy nie kupiłabym aparatu po takiej historii. Ja też, takie rzeczy mają złą energię. Może nie powinnam robić zdjęcia. Myślę, że nie mamy co się martwić, ale Kuzia powinien być ostrożny z tym aparatem. Słyszałaś to? Co dokładnie?
Stukanie na piętrze.
Nie, nic nie słyszałam.
Znowu.
Wygląda na to, że na piętrze ktoś jest.
<gasps> Mamo, boję się.
Spokojnie, może to kot sąsiadów wszedł do domu.
A jeśli to duch? Widziałam, że po domu ktoś chodzi.
Widzę, że historia Kuzi naprawdę cię przestraszyła.
A ty co, nie wierzysz w duchy?
Wierzę, ale nie sądzę, żeby któryś z nich mieszkał w naszym domu. Chodźmy, musimy sprawdzić, co się dzieje na piętrze.
Stój, nie zostawiaj mnie samej!
Hej, kto tu jest? Dźwięk dochodzi stamtąd.
Może nie otwierajmy. Musimy
sprawdzić. Idziemy.
Hej, jest tu kto? A! No widzisz, to tylko wiatr otworzył okno. Nie ma się czego bać.
Odwróć się.
Flora, starczy tego. Przestań mnie straszyć. Kto to był? Nie wiem, ale nigdy więcej nie postawię nogi w tym pokoju.
Hej, chcecie zobaczyć, jakie zrobiłem zdjęcia?
Kuzja! Kuzja, pomóż nam!
Co się stało?
Ktoś jest na piętrze! Jest tam kobieta, która wygląda jak duch!
Kobieta duch? Co to za bzdury?
Jest cała ubrana na czarno i ma czarne włosy! Jak z horroru!
Chodźmy, sprawdzimy. Hej, jest tu ktoś? Halo? Nikogo nie ma.
Na pewno widziałyśmy ducha, nie wydawało nam się.
Stała dokładnie w tym pokoju, obie to widziałyśmy!
Ta, oczywiście, niezła bajka.
To ona, to duch!
Nie, to mój kumpel Alex, umówiliśmy się na mecz piłki.
A chodźmy stąd, nie chcę siedzieć w tym pokoju.
Ja też.
Siema! Cześć! Mam Pepsi, chipsy, mecz zaraz się zacznie. Super, chodź. A co z dziewczynami? Mówią, że widziały ducha. Serio? Nieważne, u nich zawsze jest coś nie tak. Włączaj telewizor, mecz się zaczyna. Co się stało? Światło zgasło? Chyba problemy z panelem elektrycznym.
Boimy się.
Spokojnie, dziewczyny, przyniosę latarkę. Mogę to naprawić, jeśli masz narzędzia. Są na drugim piętrze.
Nie pójdziemy tam, tam jest duch.
No, to pójdziemy sami.
Może lepiej zostańcie tutaj.
Mecz się zaczął, a my nie mamy prądu. Nie chcę przegapić meczu, czekam na niego od tygodnia. Nie chcecie pomóc? Okej, zrobimy wszystko sami.
Też możemy dostać latarkę? Nie chcę siedzieć w ciemnościach.
No ale mamy tylko jedną.
Spokojnie, mam świeczkę. Zapalimy ją i poczekamy tutaj. Mhm. O, tak od razu lepiej.
Poczekaj, słyszysz to?
Co ty? Ja nic nie słyszę.
Duch!
Och, ty idioto!
To było dobre.
Ty to jesteś dekiel, nie rób tak więcej. Idźcie już stąd.
Okej, idziemy. Uważajcie, żeby nie zjadł was duch. No, właśnie.
Haha, bardzo śmieszne. Czym się zajmiemy, póki nie ma prądu? Nie wiem, może jakieś TikToki pooglądamy? Co ty, nie ma ani prądu, ani internetu. A, racja, zapomniałam. Widziałaś to? Ktoś jest w ciemności. Tam, tam, tam ktoś był. Flora, słuchaj mnie uważnie. Patrz na świecę i nigdzie indziej. Boję się. Ja też, ale ta świeca nas ochroni. Jesteś pewna? Ma zapach kadzidła. Odstrasza złe moce. Najważniejsze, by się nie rozglądać, bez względu na to, co się dzieje. Twoje słowa mnie przerażają. Wszystko będzie dobrze, jesteśmy tutaj bezpieczne. Słyszałaś to? Cokolwiek by to nie było, świeca nas ochroni. Co z chłopakami? Oni nie mają ochrony. Dopóki duch jest tutaj, to nic im nie grozi. Chyba zadziałało, duch odszedł. A jak poszła do chłopaków, musimy ich ostrzec. Stój! Nie odchodź od świecy. Nie wiemy na pewno, czy duch odszedł, czy nie. W takim razie spróbuję ich ostrzec telefonicznie.
Dobra, narzędzia są gdzieś w tej szafie. Okej, poświecisz mi? Jasne. Kto tam? Gdzie? Nikogo nie widzę. Tam, w ciemności ktoś przebiegł. Tylko nie mów mi, że ty też wierzysz w duchy. Nie, nie wierzę. No to dawaj, poświeć mi tutaj. Aha, chyba znalazłem. Świetnie, chodź naprawić prąd. Co jest? Kto zamknął drzwi? Może zamek się zaciął. Kto to śpiewa? Nie wiem. O, co to było? Latarka, poświeć tam, poświeć! Gdzie to jest? Widzisz to? Nic nie widzę. Sprawdź jeszcze raz drzwi. Otwarte. O, nie wiem, co to było, ale nie mówmy dziewczynom. Chyba mamy halucynacje. Masz rację, chodźmy stąd.
Wróciliśmy.
Tylko nie mów im, że widziałyśmy ducha. Dlaczego? Nie chcę, żeby chłopacy sądzili, że jesteśmy szalone. Okej.
Mamy narzędzia, zaraz naprawimy prąd.
Pospiesz się, moja świeczka nie jest wieczna i nie chcemy siedzieć w ciemnościach.
No, wygląda na to, że to nic poważnego. Podacie śrubokręt? Krzyżak. Mhm, dzięki. No i tyle. Dziewczyny, dzięki za pomoc.
Jaką pomoc?
No, podałyście mi śrubokręty.
O czym mówisz? Nic nie podawałyśmy. Przez cały czas siedziałyśmy tutaj.
Podeszła do mnie dziewczyna i podała śrubokręty. Kto to był?
A jak wyglądała ta dziewczyna? Miała czarne włosy i czarne ubrania?
Nie wiem, widziałem tylko jej ręce.
I jakie one były?
Blade, zimne, jak u trupa.
To jest dziwne.
Co jest dziwne?
Powiedz mi, czy tam na górze, w pokoju, nie widzieliście nic dziwnego?
Nie, nie widzieliśmy.
Kłamiesz, widzieliście ją! Ducha dziewczyny w czerni!
A skąd wy wiecie?
Czyli naprawdę widzieliście!
Kuzja prosił, żeby wam nie mówić, ale widzieliśmy coś dziwnego.
To, co widzieliście, to był duch!
To nie może być prawda.
A masz inne wyjaśnienie?
Hej, hej, chcę wam coś pokazać. Zdjęcie, które zrobiłem tym aparatem.
Kuzja, nie mamy czasu na zdjęcia.
Nie, musicie to zobaczyć.
Zobaczymy kiedy indziej.
Dotyczy to tej kobiety w czerni.
Pokazuj! To ona! To ją widziałyśmy!
Kiedy robiłem to zdjęcie, nie było jej tam.
Ale teraz jest na zdjęciu. Jak to możliwe?
Czasami aparaty i kamery wideo potrafią wykryć duchy.
Ale nie wierzyłeś w duchy.
No, a teraz wierzę. Czekaj, mówicie serio? Duch?
A masz jakieś inne wyjaśnienie?
Ktoś włamał się do domu, przebrał się i robi pranki.
A jak to wyjaśnisz?
To montaż. Ma rację. Ktoś mógł wziąć aparat i edytować zdjęcie.
Dobra, zagłosujmy. Kto z was uważa, że mamy do czynienia z duchem? A kto z was uważa, że to prank? Wiem, jak sprawdzić, kto ma rację. Kuzja, możesz zrobić zdjęcie aparatem?
Po co?
No, jeśli to duch, to go zobaczymy. A jeśli to prank, to nie.
Okej, stańcie razem. Teraz zobaczmy zdjęcie. Patrzcie, znowu ona! Znaczy, że w domu jest duch?
Jest obok nas.
Może obiektyw jest brudny. Albo zbugowany aparat. Kto dzwoni?
Numer pełen szóstek. To zły znak. Może go nie odbieraj.
Może lepiej odebrać.
Halo, kto to? Słyszałam to już wcześniej. To piosenka ducha!
No i co ona chce nam przez to powiedzieć?
Zatańcz ze mną.
Chce, żebyśmy z nią tańczyli? Ej, ludzie, patrzcie tam!
Zatańczcie ze mną. I co dalej? Uważacie, że to plama na aparacie?
Nie, teraz wierzymy.
To duch. Zatańczcie ze mną. Kto chce ryzykować?
Tańczyć z duchem? Nie, ja wychodzę. Ja pójdę.
A skąd ta odwaga?
Ma co złego może się stać?
No, czy ja wiem? Nie wiemy, co chodzi jej po głowie.
Jak nie zatańczymy, to się rozwścieczy. Ma rację, nie potrzebujemy niezadowolonego ducha.
Okej, to idź, zatańcz. On się nie boi?
Nie wiem, sam jestem w szoku.
Kuzia, co ty zrobiłeś?
Po prostu zrobiłem zdjęcie. Gdzie ona poszła?
Zniknęła. Mam nadzieję, że już tutaj nie wróci. Było widać, że jest niezadowolona.
Mam nadzieję, że spodobał jej się taniec i po prostu poszła.
Dlaczego tak ją przestraszyło zdjęcie? Może dlatego, że ten aparat kojarzy się z duchami?
W sensie, że co?
Nadal nie rozumiesz? Duch pojawił się po tym, jak przyniosłeś do domu ten swój przeklęty aparat. Mówiłeś, że z aparatem wiąże się straszna historia.
Ta, jego poprzedni właściciel oszalał.
Pewnie to ten duch doprowadził go do szaleństwa.
Musimy się dowiedzieć więcej o tym aparacie, wtedy zrozumiemy, czego chce duch.
I nie powtórzymy losu poprzedniego właściciela aparatu. Słuchajcie, mam już dosyć tego ducha. Potrzebuję przerwy. Tak, wróćmy do swoich spraw i miejmy nadzieję, że już jej nie ma.
To bardzo naiwne z waszej strony.
Może i tak, ale ona jest duchem. Co ona może nam zrobić? Nastraszyć nas.
No nie wiem, kiedy tańczyliśmy, była bardzo prawdziwa.
Dajmy Kuzi się tym zająć. To on kupił ten przeklęty aparat. Tak, a my musimy się zrelaksować.
Dobra, poszukam informacji w necie. A ja pójdę obejrzeć mecz. Zobaczymy, jakie sekrety tu skrywasz. Kto zrobił te okropne zdjęcia? Powinien gdzieś tu być numer seryjny. Może to coś nam powie.
Znalazłeś coś?
Myślałem, że chcesz się zrelaksować.
Próbowałam, ale dopóki ten duch jest w domu, nie mogę się zrelaksować.
A Kitty i Alex?
Wygląda na to, że mają mocniejsze nerwy niż ja.
Znalazłem coś. Tu jest napisane, że pierwszym właścicielem aparatu była dziewczyna z Serbii?
Są jakieś informacje o tej dziewczynie?
Jest tu cała historia. Chcesz ją przeczytać?
Dawaj.
Napisano, że oskarżono ją o czary i skazano na spalenie na stosie. Aby się uratować, czarownica wykonała rytuał, więżąc część swojej duszy w aparacie. Ten magiczny obrzęd pozwolił jej oszukać śmierć i zachować się jako duch. Po egzekucji jej ciało zniknęło, pozostawiając jedynie cień w świecie żywych, który stał się znany jako Serbska Dama.
A co się stało z aparatem?
Wiele lat później cały majątek serbskiej damy został sprzedany na aukcji, łącznie z przeklętym aparatem. Każdy, kto stał się jego właścicielem, spotykał strasznego ducha, który stopniowo doprowadzał go do szaleństwa za pomocą strasznych iluzji.
Teraz ten aparat trafił do nas.
Jeśli nic nie zrobimy, to ona też doprowadzi nas do szaleństwa.
Lepiej się nie rozdzielajmy, trzymajmy się razem.
Musimy ostrzec Alexa i Kitty!
Co mnie tu gniecie? Aaaa! Co się stało? Dlaczego krzyczysz? Tam jest ręka, ludzka ręka.
To tylko pilot do telewizora.
Ale to była ręka. No co ty, prawie zepsułeś pilota.
Wygląda na to, że ten duch nieźle cię wystraszył.
Już prawie zapomniałem o tym duchu, tylko ta ręka. Nie ma tu żadnej ręki, to jest pilot.
Daj pilota. O, pooglądaj mecz, to pomoże ci się zrelaksować.
Ta, sport zawsze pomaga. A my tymczasem sprawdzimy, co u Kitty.
Kto chce jeść? Zrobiłam sałatkę! Aaaa! Co się stało? Tam w misce jest ludzkie serce! Było tutaj. Jesteś po prostu nerwowa.
Musisz chyba odpocząć, może zajmij się czymś przyjemnym.
Próbowałam zająć myśli jedzeniem, ale nie zadziałało. Chyba masz halucynacje.
I nie tylko ty, Alex też widział dziwne rzeczy.
Jak to w ogóle możliwe? Myślę, że duch bawi się z nami i chce nas doprowadzić do szaleństwa za pomocą iluzji. A wy coś widzieliście? Nie, ale myślę, że zobaczymy.
Najważniejsze to pamiętać, że to nie jest prawdziwe.
Właśnie, nie mogę dać się oszukać. Okej, spróbuję.
Hej ludzie, chodźcie tutaj szybko! Co się stało? Widzicie to? To krokodyl! Tam, krokodyl!
Okej, Alex. Słuchaj, to wszystko nieprawda.
No co wy, nie widzicie? Jest prawdziwy!
Nic nie ma, to tylko wyobrażenie.
Żartujecie ze mnie? Otwórzcie oczy! Uspokój się, to iluzja! Nie, wy jesteście iluzją, jesteście nierealni! Jesteśmy twoimi przyjaciółmi! Nie, ona jest przyjaciółką.
Nie podchodź do niej, może być niebezpieczna.
Szybko, Alex, odejdź od niej! Nie ma się czego bać, ona po prostu chce tańczyć.
To już jest zbyt dziwne. Wygląda na to, że go zaczarowała.
Gdzie on się podział?
Alex, gdzie jesteś? Odpowiedz! Zniknął, zniknął tak niespodziewanie! To duch! Ona go zabrała!
Dziewczyny, podejdźcie tu! Alex i serbska dama na zdjęciu? Jak to możliwe?
Albo to iluzja, albo jego dusza jest w celi.
Serbska dama zabrała go ze sobą?
Nie spocznie, póki nie zabierze nas wszystkich! Chodźcie tu. Stańcie obok.
Co ty robisz?
Krąg soli ochroni nas przed mrocznymi siłami.
Musimy odzyskać Alexa!
Najpierw musimy pomyśleć o tym, jak chronić siebie, a potem jak ratować przyjaciela.
Czyli krąg soli nie wystarczy?
Nie, każdy z nas potrzebuje ochrony. Na przykład talizmanu ochronnego. Słyszałam, że czerwona nić może chronić przed duchami.
Co to jest czerwona nić?
Tu. To amulet przeciwko złu i duchom. Nosi się go na nadgarstku w celu ochrony.
I od jak dawna to masz?
Zawsze go noszę. Może dlatego iluzja ducha na mnie nie zadziałała.
A ja noszę krzyż. Może dlatego nie widziałem tej iluzji.
Iluzję widzieliśmy tylko ja i Alex. To dlatego, że nie mieliśmy żadnej ochrony osobistej. Czyli potrzebujesz talizmanu. A nie macie może zapasowej bransoletki lub krzyżyka?
Nie, mam tylko jeden.
Ja też.
O, czekaj, mam swój stary krzyżyk w pokoju na górze. Możesz go wziąć.
Dobra, czekajcie tu, zaraz wracam. Kurde, zapomniałam zapytać, gdzie dokładnie Kuzia zostawił swój krzyż. Pilnie go potrzebuję. Gdzie on jest? Gdzie?
Kitty długo nie wraca, mam złe przeczucia.
Nie powiedziałeś jej, gdzie zostawiłeś krzyż!
Racja, musimy iść, pomóżmy jej, chodź.
Chodźmy.
Gdzie ona jest?
Kitty, dokąd poszłaś? Kuzia, a ty nie zostawiłeś aparatu w salonie?
Tak, zostawiłem, a co?
To dlaczego jest tutaj? <gasps> Zabrała ją, teraz oboje są w celi z duchem.
To znaczy, że nie zdążyła znaleźć krzyża.
Musi być jakiś sposób, żeby ich stamtąd wydostać.
Wiedźma weszła do aparatu, odprawiając rytuał. Może my też potrzebujemy rytuału.
Potrzebujemy komputera.
Znalazłeś coś?
Zapytałem AI i napisał jeden rytuał.
Zapytałeś AI, jak wyciągnąć ludzi z aparatu?
Nie, zapytałem, jak uwolnić dusze porwane przez ducha.
Okej, i co tam masz?
Oto co jest napisane. Usiądźcie przy stole i umieśćcie aparat między sobą. Następnie zapalcie świecę. Przeczytajcie poniższe zaklęcie.
Dusze zmarłych, znajdźcie spokój, przywróćcie dusze żyjących do naszego świata.
Zgaście świeczkę i co najważniejsze, zniszczcie aparat.
I co teraz?
Pozostaje tylko czekać.
Jak długo?
Nie wiem.
Mam nadzieję, że AI się nie pomyliła.
Nie sądzę. Mam na AI płatną subskrypcję. O!
A kto to przyszedł? To oni!
Kto? Dlaczego spaliśmy na ulicy?
Czy to wy nas wyrzuciliście? Zadziałało! Wow!
Miałem sen. Tańczyłem z martwą kobietą, a taniec nie miał końca.
A mi się śniło, że wpadam do wielkiej czarnej dziury bez dna.
To pewnie były iluzje serbskiej damy.
Właśnie duch! Co z nim? Duch odszedł, wykonaliśmy rytuał.
Zniszczyliśmy aparat, duch zniknął, a wy jesteście wolni. Czyli nie muszę już tańczyć?
To już koniec? Dzięki Bogu!
Ta, i w końcu możemy się zrelaksować. No to może w końcu obejrzymy ten mecz.
Wejdźmy, na zewnątrz jest chłodno. Jak łatwo i szybko o wszystkim zapomnieli. Zazdroszczę. Muszę się rozerwać, może pójdziemy do kina. Dobra, ale najpierw pożegnajmy się z widzami. Ziomki, mamy nadzieję, że podobał wam się nasz film. Dajcie lajki i subskrybujcie nasz kanał.
I kliknijcie dzwoneczek, żeby nie pominąć nowych filmów. Wszystkim pa, pa, pa.
Wszystkim pa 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 pa!